Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Clash Royale. Jak widzicie, udało mi się wbić po raz pierwszy w historii mojego konta, mojej gry sześć tysięcy pucharków, a więc e, czempiona. Dokładnie, wyszedłem z tych wszystkich masterów i innych rzeczy. Jest czempion, czyli ten e, hełm, e, to jest hełm chyba tak, e, oczywiście e, Prince'a. No i teraz został Grand Champion, Royal Champion, jeszcze Ultimate Champion, czyli tysiąc pucharków przede mną. No, oczywiście nie zdążę tego e, zagrać do końca sezonu, pewnie już w ogóle nie zagram, żeby po prostu sobie tą fajną rangę utrzymać. E, przed chwilą to wbiłem dosłownie, więc obejrzymy sobie powtórkę. E, no i tak sobie patrzyłem tutaj, jak wygląda aktualnie sytuacja w e, tych rankingach, e, czyli Top Royals i no w Polsce jestem gdzieś tutaj na tysiąc którymś miejscu, czyli chyba też nie najgorzej. Do topki tutaj tylko pięć, tylko pięć pucharków brakuje, może jakbym zagrał, to bym do tej topki się wbił i tam e, na którejś mie-, na któreś fajniejsze miejsce awansował. No dobra, to jest mój deck, którym gram ostatnio bardzo długo, wszystkie karty już na maksymalnym poziomie, można powiedzieć, że słabo, ale no tak jak, jak widzicie, mam szesnasty tutaj poziom. Nie gram w Clash Royale codziennie, nie gram też często, a jednak, y, udało się to wbić i, i możemy w takim razie przejść do powtórki, bo no jest to rzeczywiście, no tutaj jeszcze żeby potwierdzić, e, mamy tutaj Season Highest oczywiście, e, no i Highest Trophies, najwyższy, e, najwyższe pucharki, e, sześć tysięcy dwadzieścia trzy, e, więc, y, oczywiście tutaj niedługo nowy sezon, Activity Log, no i to jest ten deck, który, e, po prostu pokonałem, także bardzo ważna, ważna chwila oczywiście w historii całego mojego konta. E, napiszcie, czy wam udało się już do tej bariery sześciu tysięcy do sześciu tysięcy dojść, bo, e, od początku gry, no jakby na samym początku sukcesem było mieć trzy tysiące i to wtedy, jak pamiętacie, była, e, legendarna arena, czyli teraz ta z tym hogiem. E, No i, i z tamtej areny jeszcze się zdobywało legendarne pucharki. Teraz, jak widzicie, już dwa razy więcej mieć to już jest nawet ok. E, a teraz po resecie sezonu będę miał chyba z pięć tysięcy, tak mi się wydaje, że to się po prostu dzieli na pół powyżej czterech tysięcy, czyli, czyli pięć tysięcy to już jest bardzo dobry start oczywiście sezonu. No i pff, jaki będzie cel na następny sezon? Nie wiem, zależy jak, jak du-, jak często będę grał, no to po prostu pobić rekord, y, z tego sezonu i odblokować tam jakieś kolejne nagrody w tym Trophy Roadzie. E, także jak widzicie tutaj, e, w ogóle im, im wyżej szedłem w tym rankingu, tym częściej właśnie deki z trzema muszkieterkami, z Hogiem i z Pek to były takie typowe po prostu deki, no Pek bardzo dużo spotkałem, e, tak samo no, Elixir, Kolektor i muszkieterki, no to bardzo rzadko spotykany dek ostatnio był przeze mnie na masterach, a, e, a jednak, y, no, w tym W tym końcowym, w tej koń-, w tym końcowym etapie wbijania sześciu tysięcy, e, pojawiły się kilka razy, więc, więc to takie moje spostrzeżenie po prostu. E, wychodzi też nowy balans i tam buffują chyba te Royal Hogsy i tak dalej, także nowa meta będzie, zobaczymy, może ten deck w końcu zmienię, no bo już no dość, y, niezły sukces nim odniosłem, także można się nauczyć grać na przykład golemem albo gigantem, aczkolwiek, y, nie wiem właśnie patrząc po tych dekach, czy to jest teraz, mm, tak bardzo w mecie, bo, bo rzeczywiście golema rzadko spotykałem. Aczkolwiek jak już jest golem na naprawdę, naprawdę wysokim poziomie i, i przeciwnik potrafi nim grać, no to jest, jest bardzo ciężko. No zobaczcie, on tutaj, no taka standardowa strategia, czyli dwie muszkieterki idą z jednej strony, a do tej jednej, która jest po drugiej stronie, dorzuca po prostu jakieś tam karty przeciwnik. No i tak próbuje spuszować dwie wieże naraz. Nie udało mu się to. Jak widzicie, tutaj dzielnie się broniłem. Pół minuty do końca, pięćset pięćdziesiąt pięć równo H P na wieży przeciwnika. No i kolejna obrona, poszedł Fireball, znowu te minionki, tutaj chyba tylko Zap, bez Ice Golema. No właśnie, i wieża je sobie spokojnie dobiła. No i, i teraz tak, kolejny sezon, ósmy już w Clash Royale, to będzie powrót do, do tej legendarnej areny, naszej ukochanej, starej, dobrej. I nowe skiny do wieży, taki w kształcie loga, mm, raczej w kszt-, no tak jakby. Mm, także bardzo ciekawe, no, ale zobaczymy, czy jakieś ciekawe rzeczy będą. Szkoda, że nie wymyślili nic nowego, e, tylko że po prostu powtarzają sezon któryś tam. Akurat ja wtedy wykupiłem sobie Pass Royale. E, mam tą wieżyczkę, ona jest bardzo fajna, w ogóle jej prawie nie zmieniam. Jeżeli chodzi o emotki, no wygrałem tego balona, o, on jest tutaj, w tym, e, challenge'u. Mm, no i teraz jest taki challenge, którego za bardzo nie gram, także w sumie nie ma co tutaj pokazywać. No dobra, e, ja zostaję w czempionie już do końca tego sezonu. E, w sumie nagrody i tak nie są jakieś super, pięć tysięcy, tutaj jeszcze wow, <laughs> siedemset pięćdziesiąt firecrackerów. W ogóle ta karta jest bardzo fajna, szkoda, że ten boost się kończy i tak krótko nią grałem, ale trochę ją sobie tutaj za loga czasami wstawiałem i naprawdę bardzo dobrze się sprawowała. Aczkolwiek dużym minusem jest to, że, e, bardzo łatwo można aktywować wieżę króla przeciwnika. No ale dobra, to by było na tyle. Piszcie, jak wam poszedł sezon, bo ja go kończę w naprawdę dobrym stylu. Trzymajcie się do następnego. Trzymajcie się do następnego.